Witamy na kanale Dzieje Nevendaar. Dzisiaj omówimy neutralne awanse strzelców hord nieumarłych i strzelców występujących również w drzewku wsparcia, czyli będą to gargulce. Ze mną jest Skowron Piąty.
Tak jest. Dzień dobry wieczór, witam bardzo serdecznie.
No co, chłopa mamy na początek, chłopa już dobrze znamy.
Mhm.
I ten chłop nasz może awansować sobie w szkieleta łucznika. Potrzebujemy tutaj budynek do widma. I co jest taki standardowy, można powiedzieć. Strzelec potrzebuje 125 punktów doświadczenia. Jest dobrze, że tak troszkę więcej niż taki pierwszotierowy. Bo jednak, żeby pójść dalej w nieumarłego łowcę, no to potrzebujemy aż tysiaka, bo to już budynek do odcienia jest potrzebny. Także ten rozwój idzie bardzo szybko, jest dosyć drogi. 60 punktów życia mamy, 25 punktów obrony, czyli standard, 60 inicjatywy, odporność na śmierć, no taki bardziej żywotny, pierwszotierowy strzelec, to jest po prostu, bez żadnych zdolności.
Mhm. Tak jest. No tutaj chyba nie ma nic do dodania, także przejdziemy sobie do nieumarłego łowcy, u którego już coś się dzieje. Tutaj przydałoby się coś kiedyś u niego zaktualizować, moim skromnym zdaniem, ale nie jest to jakieś bardzo konieczne. Mianowicie nieumarły łowca. No, zdrowie nie za duże, 80, co może być nawet słuszne, bo jest już dosyć groźnym tym strzelcem. No bo tak jak widać, jako że poprzednia forma tylko 125 expa potrzebowała, możemy do niego dojść naprawdę szybko. Więc może można by powiedzieć, że jak wszyscy nasi wrogowie będą mieli tak naprawdę dopiero drugotierowych strzelców, to my już będziemy mieli jego, nieumarłego łowcę, który tutaj obrażenia ma takie no prawie godne trzeciotierowego strzelca, tylko cała reszta jest, wiadomo, gorsza. HP-ków mało, ale niewiele doświadczenia potrzebuje do jeszcze kolejnego poziomu, a kolejna forma jest już naprawdę sztos. Pancerza żadnego nie ma, odporność na śmierć, ochron brak, obrażenia 40. I ta 15 dodatkowa z przeszycia, to nie jest żadne przebicie, że ta 15 wchodzi w jakąś tylną jednostkę, nic z tych rzeczy, tylko po prostu bije 40 w tę jednostkę, w którą klikniemy, plus 15, 70% szans na to, że wejdzie ta 15. No i ta 15 jest 5% krytykiem, jako że gra twierdzi, że 5% z 15 to jest poniżej 1, no i słusznie, nie zaokrągla i krytyk będzie zerowy. Wyjątkiem jest podciągnięcie tej 15 do 20. Może się tak zdarzyć, że ten szkielet tym dodatkowym atakiem zada 20 i wtedy faktycznie będzie ten kryt, będzie te plus 1 do obrażeń. Niby nic, ale no u takiego strzelca nie może być nic zbyt mocnego.
Gdybyśmy grali na takiej mapie, że on byłby powiedzmy ostatnim już tierem i nie można byłoby go dalej ewoluować, lub byśmy po prostu w drzewku wojowników poszli w inną ścieżkę i nie moglibyśmy go w ten sposób dalej levelować, bo by się po prostu zablokował, no to wtedy levelując go te przeżycie, wiadomo, obrażenia się w końcu tutaj zwiększą i krytyki będą wchodziły bez względu na to, czy podciągniemy, czy nie. Umiejętność defensywna, nie za dobra, ale no nie chcieliśmy tutaj robić z niego jakiegoś kozaka, więc zmiana formacji. Poniżej 50% punktów życia otrzyma 20 pancerza. No przy takim HP, jak będzie miał poniżej 40 HP, jak dostanie 20 pancerza i to jeszcze kosztem 5 inicjatywy, no to jest takie w zasadzie nic. No i w zasadzie poniekąd słusznie, no bo mimo że jest to T3, to dochodzi się do niego jak do T2 tak naprawdę w zasadzie praktycznie, pomijając oczywiście, że potrzebny jest budynek do odcienia za 1000 złota, no ale to już tam na marginesie. Dojście do niego jest mimo wszystko bardzo szybkie, więc można go traktować jako takie T2,5 powiedzmy. Więc umiejętność taka, no byle jaka, no tam może się akurat zdarzyć, że te 20 pancerza go uratuje od czegoś, tam jakiś cios maga na przykład, który normalnie by mógł go dobić, może go akurat właśnie nie dobije, zostawi go z jednym punktem HP, ale może się okazać, że zostanie oszukany w inicjatywie przez jakichś wojowników, którzy może akurat się niego dokopali czy coś, no różnie to może być. Czy chciałbyś coś dodać do tego strzelca?
W zasadzie nawet jeżeli wybierzemy sobie ścieżkę Mrocznego Władcy, to nieumarłego łowcę ciekawe, czy można byłoby zostawić, bo w zasadzie tak, on dostaje 4 punkty obrażeń na poziom. To się sumuje z pierwszym i drugim atakiem, więc to jest w praktyce aż plus 8 punktów obrażeń przy 500 punktach doświadczenia do zdobycia. Być może jest to nawet opcja, którą można by zatrzymać na dłużej. Nigdy nie testowałem w taki sposób, ale można by się zastanowić nad tym, tak? A jednak no, kolejna forma, wiadomo, no to już jest no, maszynka po prostu do zabijania.
No tak.
Ale tutaj też poprzez to, że ma właśnie i swój podstawowy atak i dodatkowy, no to może to być całkiem niezłe.
No dobra, no to co? No to przejdźmy do Strażnika Grobowca. Co możesz nam o nim powiedzieć?
Ostatni tier. Tutaj potrzeba, no jako że ścieżka strzelców kończy się na odcieniu, mamy tylko dwa budynki, tutaj potrzebny jest jeszcze jeden dodatkowy. To strażnika grobowca uzyskujemy z budynku do czempiona szkieletów. Tak to rozwiązaliśmy. No nie ma w żadnych planach, ani nie było w ogóle konieczności dodawania kolejnych budynków u strzelców, nie ma tam odcień żadnej kolejnej ewolucji, no to Zrobiliśmy w taki sposób, że strażnik grobowca od czempiona szkieletów będzie mógł być uzyskany.
Tak jest.
A więc co mamy? Strzelca, który ma 120 punktów życia, więc tak jak wcześniej urosło nam 20 HP-ków, tak? Z 60 do 80, tak tutaj już wzrasta o 40.
Mhm.
No ale nadal jednak to jest mniej niż taki standardowy, mniej HP niż taki standardowy strzelec trzeciotierowy. Co jeszcze? Śmierć i trucizna, takie ma odporności, regeneracja jest standardowa, czyli 5%. No i to jak w poprzedniej formie mamy obrażenia podstawowe jeszcze dodatkowe. Z tym, że tutaj podstawowe obrażenia już są krytyczne, a nie dodatkowe. Więc tu na starcie już 3 punkty obrażeń zada z pominięciem pancerza, tak. I to później będzie oczywiście wzrastało, a że nie potrzebuje jakoś bardzo dużo doświadczenia, strażnik grobowca, wzrastają obrażenia aż o plus 6 na jeden, na drugi atak, więc rosną naprawdę mocno.
Mhm.
Z czasem ta jednostka staje się naprawdę bardzo mocna, jeśli chodzi o ofensywę. Dodatkowo jeszcze, jakby tego było mało, to na ósmym poziomie zyskuje jeszcze dodatkowo 10 inicjatywy, więc no, zyskujemy wtedy pewność, że będziemy przed wrogimi strzelcami, co przy jego ofensywnych zdolnościach może się okazać, że będziemy eliminować wrogich strzelców, zanim cokolwiek zrobią, co no, jest dobrą rzeczą. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj levelującą umiejętność Kościany Grot i na 10. poziomie krytyk zwiększa się mu o 5%, więc naprawdę tutaj jeszcze bardziej wzmacniają się jego ofensywne walory.
Mhm.
No jest mocny.
Tak jest. I z tego co kojarzę, na 12 poziomie jest drugi poziom tej umiejętności, który zwiększa kryta o 10%. Także 15% krytyki może mieć. Trzeciopoziomowej umiejętności chyba nie ma już. Na drugim poziomie, z tego co kojarzę, się to już kończyło. No i teraz tak, no i też można byłoby się tutaj do paru rzeczy przyczepić. No choćby do tej poprzedniej formy. Za mało może mieć zdrowia ta poprzednia forma i trochę mierdzi w oczy to, że ma 5% krytyka, który może nie zadziałać. Jest to mocno średnie. Tak naprawdę nieumarły łowca mógłby albo tego kryta w ogóle nie mieć, albo mieć na atak podstawowy, co mogłoby być znowu trochę za mocne. A u Strażnika Grobowca z kolei też mi się nie podoba to, że nieumarły łowca ma kryta na dodatkowy atak, a Strażnik Grobowca tego kryta na dodatkowy atak już nie ma. Zamiast tego ma co prawda na atak podstawowy, no ale czemu miałby go wytracać na dodatkowy? No żeby też nie było to za mocne, no nie wiem. W każdym razie albo można by u nieumarłego łowcy zwiększyć tego krytyka na dodatkowy atak do 10%, żeby jednak było coś wyciągane z tej 15 od samego początku, żeby nie trzeba było podciągać. Albo się pozbyć tego kryta, ale tego się pewnie nie będzie dało już zrobić z tego co kojarzę. To już pewnie będzie niestabilne.
A u Strażnika Grobowca można byłoby mimo wszystko dodać tego kryta na dodatkowy, chyba żebyśmy uznali, że jednak jest to za mocne. Bo Strażnik Grobowca ma właśnie całkiem naprawdę niezłą ofensywę. Hapeki właśnie mimo wszystko kiepskie, no bo jak porównamy do innego tam, do Imperialnego Zabójcy, co ma 135, czy do Jegiera, który ma 140 chyba, no to te 120, no to mimo wszystko trochę lipnie to się prezentuje. Co prawda odporność na śmierć i trucizna na pewno przydatna, ale no szybko można to zabić też. Ale inicjatywa też będzie spoko później, nie? Więc...
Więc nawet powiem ci, że nawet gdyby te krytyczne były tak jak w poprzednim przypadku na dodatkowy atak, to wcale by to i tak źle nie wyglądało, bo i tak nadal byłby mocny.
No tak. Dzisiaj ja nie chcę, żeby on wtedy wytracał kryty na podstawowy atak. Ja bym chciał, żeby miał i tu, i tu.
No tak, tak.
O to mi chodzi, nie? I to mogłoby być trochę za mocne, aczkolwiek dodatkowy atak, no mówię, musiałby tu mieć od razu 10% kryty na dodatkowy, żeby to się po prostu lepiej prezentowało, albo żeby miał 20 punktów obrażeń zamiast 15 od razu na dodatkowym i wtedy mógłby mieć te 5%, nie? Załóżmy. O nieumarłego łowcy tak szczerze bym wywalił te kryty po prostu, niepotrzebne.
No tak, tak, no bo wtedy na starcie chociażby już coś z krytyków zadawał, no wtedy tak.
No. No i poza tym całkiem spoko, że ma tam te krytyki, dodatkowe obrażenia, rosną obrażenia całkiem szybko, ekspów dużo nie potrzebuje, więc się prezentuje fajnie. No i 1500 zł trzeba, wiadomo, za budynek do czempiona szkieletów. Jeżeli idziecie tak czy siak w ścieżkę powidmowego wojownika, no to w sumie nie poczujecie w ogóle tego, że musicie to złoto wydać, żeby do niego dojść. W odcienia też przeważnie ludzie wolą iść zamiast w krzykacza, więc tak czy inaczej do tego strażnika grobowca można się łatwo dokopać i mieć takiego fajnego, legitnego strzelca u nieumarłych, którego nieumarli po prostu nie mieli. Także takie coś. No i myślę, że możemy przejść do prawej ścieżki, do gargulców. Gargulec, panie i panowie, jeżeli gracie na mapie, na której gargulec nie został dodany na przykład na starcie do stolicy waszej albo do jakiegoś kupca, tam najemnika w sensie, no to sobie nim nie pogracie. Musi być konkretna mapa, żeby mieć dostęp do gargulca, nie da się go zrekrutować w stolicy ani nic takiego. Więc od twórcy mapy zależy, czy się zabawicie gargulcem, czy nie. Gargulec, panie i panowie, ten pierwszotierowy bardzo podobny do gargulca u Legionów Potępionych, tyle samo chyba nawet expa potrzebuje do spoziomowania. Zdrowia ma 25 więcej, ale 10 pancerza mniej. Cała reszta jest chyba taka sama. Spaczona skała, nie wiem czy nie jest troszeczkę lepsza od umiejętności, którą ma gargulec, nie pamiętam. Poniżej 30% punktów życia otrzymuje aż 30 do pancerza, ale kosztem 10 inicjatywy. Gargulec u demonów miał chyba plus 20 do pancerza i nie pamiętam, czy inicjatywę wytracał jakoś tam, nie kojarzę.
O, też nie kojarzę. No różnica na pewno między Gargulcem u Legionów, no to na odpornościach, tak, tego jest więcej.
No. Tak?
Mhm, mi się wydaje. No więcej o tą śmierć, tak.
A, no to śmierć faktycznie. Na śmierć nie ma odporności zwykły gargulec, ale cała reszta chyba taka, chociaż z okaleczeniem nie jestem pewny.
No, no.
Ale podobnie jakoś.
No, ochrona na umysł się oczywiście tam zgadza, nie? To wiadomo, że no,
Tak, ochrona na umysł się zgadza, odporność na otrucie się zgadza, na wyssanie, wyssanie nadmiar się zgadza, tylko z okaleczeniem i śmiercią nie pamiętam, jak to było u zwykłego gargulca, no ale bardzo podobne generalnie. Mniej pancerza, więcej zdrowia, odporności trochę inna, umiejętność taka też inna, nie wiem czy lepsza, bo kosztem 10 inicjatywy to wiecie, może was to udupić, także fajny, może być. Później mamy gargulca grobowego, który jest już naprawdę kozakiem. On już ma robić za jednostkę taką nie T2 dwupolową, tylko taką T2,5. To ma być silniejsze od marmurowego gargulca, ale słabsze jeszcze od tego kolejnego tam, który jest od onyksowego.
onyksowego.
No. I żeby uzyskać grobowego gargulca, musimy najpierw zbudować za 300 zł budynek do smoka zagłady, który jeszcze nic nam nie daje, i później jeszcze budynek do smoka śmierci za 750 zł. I dopiero jak budynek do smoka śmierci postawicie, to będziecie mogli ewoluować gargulca w grobowego gargulca. Expa potrzebuje chyba tyle samo, co oryginalnie marmurowy gargulec potrzebował, żeby stał się onyksowym, z tego co kojarzę. Zdrowia dosyć dużo, 195, więcej od oryginalnego onyksowego, ale mniej od naszego zmodowanego. Nasz na modzie ma 200 HP. Pancerza 35, czyli nadal mniej od wszystkich gargulców u Legionów, za wyjątkiem tego podstawowego na modzie, bo oryginalnie podstawowy gargulec miał 40, na modzie ma 35. Odporności tutaj na truciznę doszła jeszcze odporność. Co ciekawe, bo tego poprzedniego trucizną jeszcze się dało bić, grobowego już się nie da bić trucizną. No i teraz jego atak. Jego atak polega na tym, że on zadaje 55 punktów obrażeń w jednostkę, w którą klikniemy, a ta czternastka wejdzie w jednostki, które pionowo i poziomo sąsiadują z jednostką, w którą klikniemy. Czyli on wbije w zasięgu takim krzyżowym, w takim krzyżyku. No i ta środkowa jednostka otrzyma 55, a te pozostałe 14. No i dodatkowe obrażenia od śmierci. To nie jest otrucie, to są po prostu dodatkowe obrażenia od śmierci. I ta 15 wejdzie w każdą jednostkę, we wszystkie 4 jednostki wejdzie 15, nie będzie to w żaden sposób zredukowane. Także 55 plus 15 w jednostkę, w którą klikamy, 14 plus 15 pozostałe 3. Inicjatywa taka sama jak u innych gargulców. Umiejętności, nagrobek. Podobne do spaczonej skały, tylko że tutaj dostaje 35 do pancerza zamiast 30, ale nadal kosztem 10 inicjatywy i dobrze, bo mocne to dziadostwo. 35 pancerza to już do 70 by się podbiło, to już sztos. Nawet jeżeli to się odpala stosunkowo późno, to i tak HP-ków ma też dosyć sporo, więc już będzie się dało tym jakoś lepiej pograć. To już jest jednostka, którą faktycznie możemy poklikać. Poniżej 20% punktów życia bardzo późno. Ratio na rozprysk plus 5%. Aha, no to nie za duży w sumie boost.
I może i słusznie.
No, śladowe ilości będą.
Tak, no po prostu ta czternastka się wzmocni o 5% z 55, czyli tam o 3 prawdopodobnie, może 2, nie wiem, będzie tutaj albo 16, albo 17 po prostu, jak się to odpali. Także no, prawie nic w zasadzie. Taka byle jaka umiejka. Mógłby ten rozprysk się albo wzmacniać dużo bardziej, albo się odpalać dużo wcześniej, ale coś tam musiało być.
Albo nawet coś, albo coś punktowo nawet mogłoby się dodać.
No nawet, ale coś tam takiego musiało być też z tego, co kojarzę, oczywiście dla nie tyle dla balansu, co dla stabilności, nie? Czy chciałbyś coś dodać do pana grobowca tutaj? Nie grobowca, grobowego gargulca.
Nie, chyba nie, panie Skowronie. Możemy przejść do ostatniego z tego grona licznego.
No dobra, czy chciałbyś się coś wypowiedzieć jako pierwszy o cmentarnym gargulcu?
O cmentarnym gargulcu, który jest nie tylko tutaj jako jednostka w naszym drzewku, jest również jeszcze forma neutralna takiego gargulca.
Tak jest. Zgadza się.
No i co, nasz gargulec tutaj potrzebuje 3000 punktów doświadczenia, 275 życia, jest bardzo, bardzo żywotny. Pancerz już naprawdę solidny, bo to jest 45. I ta żywotność w niektórych przypadkach może wyjść nawet lepiej niż to, co mają gargulce u legionów, no bo pancerz możemy sobie podbić jakimiś potkami, sztandarami, zaklęciami i tak dalej, no a jednak punkty życia zostaną i się koniec końców może okazać, że będziemy mieli wytrzymalsze jednostki, ale to wiadomo, dopiero jak się zboostujemy. Tak naprawdę na koniec, jak już wiadomo, wszystkie miksturki i inne rzeczy się wypije, no to jedyne co jeszcze można by wzmacniać to życie. Regeneracja u wszystkich jest taka sama, tak? Mamy 5% u zwykłego gargulca, u grobowego, tutaj też jest 5%. Odporności wyglądają tak samo jak u grobowego, tylko dochodzi tutaj ochrona jeszcze na ziemię dodatkowo, tak?
Mhm.
Bo wcześniej była ochrona na umysł i swoje ciosy zadaje w ten sam sposób co grobowy, z rozpryskiem, tyle że no wiadomo, te wartości większe, już 75 zadaje podstawowo, 26 w jednostki, które dostaną rozpryskiem, 20 dodatkowo.
Tak jest.
Plus jeszcze tak, bo to jest trucizna, tak?
Tak jest.
Trucizna z literką P, więc może ona trwać więcej niż jedną turę, może przez całą walkę. Także już tutaj sobie możemy solidnie omijać pancerz u wrogów. Do tego tak, zdolności, spaczony nagrobek, która działa praktycznie co analogicznie jak w poprzednich formach, czyli tutaj poniżej 30% punktów życia dostajemy pancerz. I tutaj jest różnica taka, że losowo zmienia Źródło ataku kosztem inicjatywy, więc wcześniej było kosztem inicjatywy, tu dodatkowo się zmienia losowo źródło ataku. No więc może też na niekorzyść to zadziałać, tak jak trafimy akurat na takie źródło, na które dana jednostka będzie odporna, więc no tu nie mamy nad tym kontroli zbytnio, no ale jednak to jest poniżej 30% punktów życia. Więc dość późno się odpala. Odłamki cmentarne poniżej 20% punktów życia. Odpalają się tutaj 5% ratio zyskujemy i atak 30 od trucizny. Więc się nieco tutaj wzmacnia z tych 20, tak? Cóż, mamy mocną, opancerzoną jednostkę, którą, tak jak mówiłem na początku, można jeszcze zboostować bardziej i te punkty życia większe niż u Legionów mogą wyjść nam nawet bardziej na plus niż u Legionów.
No, ja bym tutaj mógł też od siebie sporo dodać, jeszcze by można by pogaworzyć. Cmentarny gargulec już ma robić za jednostkę T4, nie T3. Czyli mamy go porównywać już nie do onyksowego, tylko do diamentowego na przykład, gargulca z naszego moda T4, albo do tego obsydianowego, tak, z tej nowej ścieżki magmowego gargulca, tak. Także porównując do T4, myślę, że nie jest wcale za mocny, chociaż jest naprawdę bardzo fajny, kozacko się prezentuje. Dobrze, że tak naprawdę, że z tych wszystkich czwartotierowych, a nawet piątotierowych gargulców, piątotierowych gargulców, przepraszam, nie ma, <laughs> nie będzie. Ze wszystkich czwarto, a nawet trzeciotierowych, chciałem powiedzieć, gargulców, a nawet drugą, nie, nawet ten marmurowy, on nadal pancerza ma najmniej z tych wszystkich gargulców legionów, tak naprawdę ma tylko pancerza więcej od tego pierwszotierowego. Także tyle dobrego. Co prawda jak mu się te 35 odpali, to nagle do 80 mu się to podbije, ale no, mimo wszystko może dałoby się to jakoś ograć w taki sposób, żeby go zabić, zanim mu się to odpali, albo żeby był tak czy siak na hita, nawet jak się to odpali. Może dałoby się to tak jakoś rozegrać. Odłamki cmentarne, no to tutaj w zasadzie tak samo jak u poprzedniego, tylko tak jak mówiłeś, że ten atak za 30 od trucizny. Teraz nie jestem pewny, czy otrucie zmieniało się na dodatkowe obrażenia po prostu za 30, czy ta trucizna, czyli to otrucie w sensie się wzmacniało do 30, co może być debuffem, jeżeli tym cmentarnym gargulcem pogramy na dużej mapie, nasza trucizna będzie już silniejsza, będzie powiedzmy truła za, nie wiem, 50, nagle się to odpali i się może okazać, że się to zmniejszy do 30. Także ta umiejętność jest też taka, no tam wiadomo, no, może być debuffem. Więc cmentarny gargulec przez tę umiejętność albo nie nadaje się na taką endgame'ową jednostkę na duże mapy, albo po prostu nie dopuszczać do tego, żeby mu się ta umiejętność odpalała, trzymać go na wyższym poziomie zdrowia i tyle, żeby się nie zdebuffował. To, że jakieś jednostki mogą mieć umiejętność, które mogą wrzucić debuffa, to też swego rodzaju jest coś, co chcieliśmy raczej zaimplementować. Ja osobiście chciałem, żeby jednak jakieś jednostki w grze istniały, które mają umiejki, które albo zarówno coś dobrego, jak i złego dają, albo tylko coś złego dają. Bo to coś takiego...
No, w niektórych wypadkach to nawet takie umiejętności są jednym ze sposobów, żeby jakoś zbalansować tę umiejętność.
Tak jest. Jak się okaże, że jakaś jednostka jest za mocna, bo została wyciągnięta z takimi statystykami, że się tego nie da zbalansować, no to wtedy można próbować umiejętność dopasować tak, żeby debuffowała na przykład. Tylko że często też umiejętności muszą być dopasowane do tego, co się udało wyciągnąć, także to też nie zawsze działa, ale mimo wszystko też można o tym myśleć. Czasami można też zaryzykować i dopisać jakąś dodatkową umiejętność, tylko że jak już się to zrobi, to już się tego nie wycofa. Także też musimy z tym ostrożnie. Można by na przykład trzecią umiejętność dać temu gargulcowi, żeby go jeszcze bardziej tam osłabić albo wzmocnić, zależy co byśmy tam chcieli.
No, gdyby był nawet za mocny, to ta trzecia umiejętność by nie gryzła, no bo to jednak jest ostatni tier, więc mógłby nawet ją mieć, tak, jeżeli by była taka potrzeba.
Jakby była potrzeba, no ale ogólnie wydaje mi się, że on jej nie potrzebuje. Jest bardzo fajny. Jest w stanie zadać ponad 100 punktów obrażeń w jednostkę, w którą klikniemy, plus 20 odtruty. Mega dużo, mega fajnie. W zasadzie jak śmierć, tylko jeszcze, jeszcze lepiej, bo jeszcze ten rozprysk może trafić jeszcze aż do 3 jednostek, które otrzymają tam co prawda tylko te 26, ale też 20 od trucizny tam zostaną otrute normalnie i może otruć aż 4 jednostki tak naprawdę jednym atakiem. No i to nie jest za mocne, jest to dwupolówka, pamiętajcie, dwupolowe jednostki, jak już mają nam zabierać miejsce na jakąś jednostkę dodatkową, no to przydałoby się, żeby robili robotę naprawdę, nie jakąś taką opłacalną. A, no i żeby cmentarnego gargulca uzyskać, to wtedy smok śmierci musi pójść nie w tego żmijowego, co ma takie obrażenia wysokie, tylko w tego, źle, nie w tego smokolisza, co ma te obrażenia wysokie, tylko właśnie w tego żmija, który otrucie też ma. Także musimy pójść w tego smoka trującego, jeżeli chcemy cmentarnego gargulca mieć. Tak to się prezentuje. No.
A powiem Ci, że w zasadzie jak sobie już porównujemy do gargulców Legionów, tutaj te gargulce można by przyrównywać z jedną ze ścieżek robaków, tak, bo tam jedna ścieżka robaków u hord też ma zasięg w dowolne jednostki. Nie mają tam co prawda rozprysku, no ale jednak biją dowolne. Też są dwupolówkami.
Mhm. Znaczy te robaki później, jak im się umiejętności odpalają, to mogą wtedy atakować albo dwie, albo cztery jednostki nawet, nie?
Mhm, tak.
Także to...
Ale tak podstawowo to podobnie działają, nie?
Tak, podstawowo tak.
Na podobnej zasadzie.
No, znaczy no w zasadzie to i tak ten gargulec wypada lepiej od robaków, bo ma więcej inicjatywy, Jest chyba trochę nawet bardziej tankowny przez pancerz, lepsze odporności, więc
A można mieć nawet jednego i drugiego, tak? Można mieć i robaki, można mieć i gargulce.
można, ale to tak czy siak, patrząc na te robaki, czasami jak przyglądam się ich tam oryginalnym statystykom i porównuję do wszystkich innych jednopolowych jednostek nieumarłych, no to tam wydaje mi się, że pewnego dnia jak będziemy mogli, to by się przydało jednak tym robaczkom coś tam dodać, przynajmniej tym plującym, żeby jednak troszeczkę były mocniejsze, bo wydaje mi się, że troszeczkę jednak odstają, że smoczki trochę jednak silniejsze po tych boostach obrażeń.
No, konkurencja silna, jeżeli mamy sobie brać jakiegoś widmowego wojownika, czy jakąkolwiek inną jeszcze ścieżkę wojowników, jakiegoś maga do tyłu, to wiadomo, że to zawsze klasa.
No, tak jest. No dwa arcylisze. Nie, nie, albo dwa arcywampiry, nie?
Zawsze klasa.
To jest 120 obrażeń, wyssanie z nadmiarem.
No to są jednostki, które ciężko przebić potęgą.
No,
A można, oczywiście można to zrobić, tylko żeby znowu nie przegiąć w drugą stronę.
no tak, tak. Tak, tak, bo właśnie jak się czegoś doda za dużo, no to się może okazać, że się tego już nie wycofa i będzie lipa. Także to byłoby chyba tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Czy chciałbyś jeszcze jakieś podsumowanie, coś dodać do jakiegoś gargulca, strzelca?
No, mogę w zasadzie dodać tylko tyle, że znowu mamy tutaj do czynienia z dużą różnorodnością, tak. Można sobie dać i gargulce mieć w armii, mieć też robaki, można zupełnie już nawet nie mieć nic jednopolowego, albo na przykład jakiegoś odcienia jeszcze z tyłu tylko.
Mhm.
Można i armię mieć złożoną ze strzelca, tak? Strzelca, mieć odcienia albo krzykacza, do tego jeszcze jakiś mag w postaci arcywampira czy arcylisza. No, możliwości tutaj robi się już naprawdę wiele, żeby pograć.
Tak jest. No. No, także bogato się zrobiło u nieumarłych też. Jakby ktoś kiedyś myślał, że u nieumarłych by się coś tam jeszcze przydało, no to myślę, że zostali całkiem nieźle wzbogaceni. No i tym sposobem chyba zakończyliśmy omawianie wszystkich neutralnych awansów Hord Nieumarłych, więc w kolejnym odcinku chyba Kraśki będą?
Krasnoludy to już były?
Były już Kraśki?
Chyba. No, były już coś pytam, żeśmy rozmawiali na ten temat neutralnych awansów.
A były Kraśki. A były Kraśki, faktycznie były Kraśki przecież.
No. Były i wojownicy, i wilczki jakieś, i niedźwiedzie, wszystko.
A no było, no tak, przecież było Imperium, Kraśki, później Undead, no teraz właśnie Legiony Potępionych by musiało, trzeba tam coś...
No.
No zobaczymy, bo z tymi Legionami to tam jeszcze coś nie jest skończone, także nie wiem, czy się zabierzemy za to, ale za neutralne awanse może będziemy mogli się zabrać u Legionów Potępionych akurat, zobaczymy. No, przekonamy się.
Jak nie, to elfy.
Albo elfy, no zobaczymy, przekonamy się, bo może się też okazać, że się zaczną na tym kanale pojawiać zupełnie inne materiały jakiegoś innego typu, coś, czego jeszcze nie było do tej pory.
Tak, to zobaczymy.
No zobaczymy. Na ten moment to będzie wszystko, drodzy Państwo. Dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem Skowron Piąty, ze mną był Pan Pyrek.
Dziękujemy za uwagę i do następnego. Na razie.
Na razie.